Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, dokładnie dwieście metrów od niej. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę internetową salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz robimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu motocykl z firmy Romet. Jak Państwo wiecie, w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, firma Romet nie przywiozła jeszcze do sprzedaży ani jednej sztuki motocykla. Wszystkie motocykle, które posiadamy, to motocykle z zapasów z rocznika dwa tysiące dwudziestego, spełniającego normę Euro cztery. Oczywiście możemy je zarejestrować, dlatego że posiadamy zaświadczenia K P P, czyli końcówka partii produkcji. Przed Państwem model S C M B sto dwadzieścia pięć. W przypadku tego modelu warto zaznaczyć, że występuje on w dwóch kolorach, ale jest to jedyna taka sytuacja, w którym kolor od koloru się różni. Co mam na myśli? Tutaj mamy przed Państwem wersja czarno-srebrna, która ma układ wydechowy poprowadzony na dole, a wersja srebrno-czerwona ma układ wydechowy poprowadzony na środku. Przyjrzyjmy się teraz bliżej. E, pojemność sto dwadzieścia pięć, chłodzony powietrzem, moc maksymalna około siedem i pół kilowatów przy siedmiu i pół tysiącach obrotu, prędkość maksymalna to dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, e, rozruch elektryczny, przeniesienie napędu łańcuch, skrzynia biegów pięciobiegowa, sprzęgło mokre wielotarczowe, smarowanie, obieg wymuszony, mokra miska olejowa, opony. Z przodu siedemnastka sto na osiemdziesiąt i z tyłu siedemnastka sto dwadzieścia na siedemdziesiąt. Zawieszenie przód, amortyzator teleskopowy, z tyłu amortyzatory olejowe. Pojemność zbiornika dwanaście litrów, hamulec z przodu dwieście osiemdziesiąt tarcza, z tyłu dwieście czterdzieści tarcza i oczywiście system hamulcowy C B S. Gwarancja od Rometa dwadzieścia cztery miesiące. Yy, proszę Państwa, poprosimy teraz o uruchomienie tego pojazdu. Dodam, że osoba, która siada, ma metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. S C M B, można powiedzieć Scrambler sto dwadzieścia pięć z firmy Romet. Sekundeczkę.
Poprosimy o kółeczko. Dziękujemy bardzo. Nie wiemy na tą chwilę, czy S C M B sto dwadzieścia pięć będzie na Euro pięć w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tak jak powiedziałem na samym początku, motocykle Romet praktycznie nic jeszcze w tym roku nie przywiózł. Nie mamy informacji, czy ten model, e, dalej będzie. E, mimo wszystko zapraszam, posiadamy go jeszcze w obu kolorach w sprzedaży. Zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz kanał na YouTubie, profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.